Martyna Lewandowska-Oliwa, witam Państwa na piłkarskiej gali Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej.
Bardzo dziękuję za nominację przede wszystkim, za głosy.
Zawodnik Jury Olsztyn, Oliwier Skrzyński. Gratuluję.
Przed nami kategoria Młodzieżowiec Roku. Nagrodę w tej kategorii wręczy pan Paweł Papke, poseł na Sejm RP, były bombardier polskiej reprezentacji siatkarzy, zawodnik takich klubów jak Mostostal, AZS Olsztyn czy Resovia Rzeszów.
Może już nie widać po tych siwych włosach, ale parę lat temu też byłem w kadrze młodzieżowej i wspólnie z Zagumnym, Gruszką, Świderskim i innymi kolegami nawet wygraliśmy Mistrzostwo Europy i Mistrzostwo Świata Młodzieżowe, także wiem, ile ciężkiej pracy tych młodych ludzi, poświęcenia i wysiłku to kosztuje.
Cieszę się, że jest z nami obecny pan poseł Paweł Papke. To ważne, że możemy połączyć się między różnymi dyscyplinami i wspólnie działać dla dobra tutaj naszej warmińsko-mazurskiej społeczności, nie tylko piłkarskiej, tylko właśnie sportowej, ale i całych Warmii i Mazur.
Jesteśmy wszyscy wielką, jedną sportową rodziną i polska siatkówka, i piłka nożna, i wszystkie inne dyscypliny.